Dzień dobry, szanowni państwo, witam na konferencji prasowej Konfederacji. Kłania się Michał Urbaniak, są ze mną Anna Bryłka oraz Konrad Sajkowski. Dzisiaj o dziesiątej zaczynamy posiedzenie zespołu rolnego Konfederacji. I co jest tutaj istotne? Będziemy rozmawiać o dalszych problemach polskiego rolnictwa, bo teraz Konfederacja jasno, konkretnie przedstawia bardzo e, dobre postulaty dla Polski, dobre postulaty dla rolników. W świecie, w którym Unia Europejska, polski rząd czy ekoaktywiści próbują zniszczyć działalność polskiego rolnika, my mówimy jasno, chcemy normalności, chcemy swobody dla polskiego rolnika, chcemy ochrony polskiej ziemi i polskiej produkcji, ponieważ to daje nam bezpieczeństwo żywnościowe, a bezpieczeństwo żywnościowe daje nam niezależność i możliwości do rozwoju naszego państwa. Ponieważ jeśli nie będziemy w stanie wykarmić Polaków, jeśli rolnik nie będzie w stanie wyprodukować żywności dla Polaków, to będziemy uzależnieni jeszcze bardziej niż teraz od innych państw. Dlatego mówimy jasno, że piątka dla Konfederacji dla rolników to jest program normalności, to jest program, który będzie powodował, że polski rolnik będzie mógł się swobodnie rozwijać i będzie mógł zarabiać na swojej pracy, ponieważ rolnicy nie chcą tylko dopłat, nie chcą ściskającej im gardło ręki państwa w ich pracy, chcą swobody produkcji, chcą normalności, chcą sami na siebie zarobić. I po to Konfederacja pracuje nad postulatami dla rolników, pracuje, broni polskie rolnictwo w wielu akcjach politycznych, akcjach e, także w urzędach. Staramy się polskim rolnikom pomóc. Widzimy, co się stało w ostatnich miesiącach. Przez ostatni rok wjechały setki tysięcy ton zboża z Ukrainy. Jarosław Kaczyński próbował wprowadzać projekty, które, pod którymi podpisałaby się Sylwia Spurek, a polski rolnik na tym cierpiał. I Konfederacja chce w tej kwestii normalności i rozwoju. Dziękuję bardzo. Konrad Sajkowski przedstawi dokładnie piątkę dla rolników.
Szanowni Państwo, przedstawiamy piątkę Konfederacji dla rolników. Pierwsze to jest swoboda działalności rolnej. Mniej biurokracji, mniej przepisów, odsuwamy urzędnika od pracy rolnika.
Drugie to jest uwolnienie rolniczego handlu detalicznego. Żywność od pola do stołu, bez pośredników. Trzecie to jest uproszczenie przepisów budowlanych dla rodzinnych gospodarstw rolnych. Czwarte to biopaliwa produkowane w gospodarstwie na potrzeby gospodarstwa, bez podatków, bez zbędnej biurokracji. I piąte, dopłaty do produkcji nie do hektara. Zmiana tego systemu z dopłat, które są wypłacane do likwidacji gospodarstw, na te, które będą je rozwijać. Anna Bryłka.
Szanowni Państwo, wartość eksportu polskich artykułów rolno-spożywczych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku to prawie czterdzieści osiem miliardów euro. Mówimy o tak silnej branży eksportowej, mówimy o branży, która gwarantuje bezpieczeństwo żywnościowe Polski. Mówimy o branży, która w ostatnich miesiącach ma gigantyczne problemy, z którymi muszą walczyć na co dzień polscy rolnicy. I to, co się działo w ostatnim tygodniu w polskim resorcie rolnictwa, pokazuje, jak trudna jest sytuacja. Szanowni Państwo, niekontrolowany import z artykułów rolno-spożywczych z Ukrainy. Rząd na czele z wicepremierem Kowalczykiem nadal nie ma pomysłu, jak rozwiązać ten problem. Co więcej, wykazuje dużą niekompetencję, ponieważ premier Kowalczyk nie wie nawet, jaki wniosek, o jaką klauzulę ochronną ma złożyć do Komisji Europejskiej. Premier Morawiecki mówi, że zrobią wszystko, co tylko się da na forum Unii Europejskiej w tej sprawie. Nie zrobiono od roku nic w tej sprawie. Żadnej interwencji na forum Unii Europejskiej w sprawie niekontrolowanego importu pod względem ilości i pod względem jakości. Krajowy plan strategiczny. Wszystkie te ekoschematy. Szanowni Państwo, gdzie teraz rolnicy wypełniają wnioski o płatność bezpośrednią. Nikt nie wie, jak to zrobić, jak to poprawnie wypełnić. Dopłaty idą nie tam, gdzie powinny iść, czyli właśnie nie do produkcji, tylko do likwidacji polskich gospodarstw rolnych. Brukselskie absurdy, które na co dzień mają nasi polscy i europejscy rolnicy. Absurdalne pomysły z zakresu polityki klimatycznej, przekształcanie zwykłych, średnich gospodarstw rodzinnych polskich w instalacje rolno-przemysłowe. No to są jakieś absurdy i wymysły. E, coraz wyższe koszty produkcji. Te koszty wzrosły o kilkaset procent. Koszty energii, koszty paliwa, koszty nawozów, koszty środków ochrony roślin. Nikt tego nie bierze pod uwagę w pracy, przeciętnej pracy przeciętnego rolnika. I to, co my gwarantujemy, to jest stabilność i przewidywalność, bezpieczne i nowoczesne rolnictwo. Właśnie, nie dla piątki PiS, którą zaproponowano trzy lata temu ze strony rządu PiSu, e, które wywołały największe protesty rolników w ostatnich latach, i nie dla nieuczciwej konkurencji z państw trzecich, to, co dokładnie realizuje właśnie teraz rząd PiSu. Tylko my gwarantujemy bezpieczną i stabilną przyszłość polskich rolników na polskiej wsi. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie ma, dziękujemy.
Dziękujemy.